Wow. A, to już idzie. Okej. No to muszę opowiedzieć o tym, co tu się dzieje. <clears throat> Mieliśmy wpaść nagrać tylko coś u Franka, ale puścił beat i jest zajawka. Nie mam czasu pisać tekstu, nie mam wolnych dni, więc polecę tu na free. Często widzę u raperów freestyle w traczkach. Wszyscy wiemy, że jest to gówno prawda. Piszą se to wcześniej i udają, że na wolno. Dzwoni telefon, kurwa, zaraz bym go pierdolnął, bo przerwał mi całkiem dobre flow. Chłopaki mówią, leć tu na wolno, yo. Leci Buch-Fi, weź świeczki zdmuchnij, jak masz urodziny, a jak masz nadgodziny, to miej pretensje do produkcji. W filmie robi na co dzień Buch-Fi. Ale żeby sobie odpocząć od tyry, wjeżdżam za mikrofon, tyry, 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 tyry. Uh. Na tym polega freestyle, a nie, że to przygotowujesz jak pizda. Nie, że pierwszy wers jest tylko po to, by skończyć punchlinem. Takie świeże, spontan rymowanie jest fajne. Kiedy boisz się, czy znajdziesz rym i znajdujesz go jak Stanisław Tym w filmie Miś. Jestem u Franka dziś. Uh, jestem tutaj z Lil Piotrusiem.
Wow. Lil Piotruś dziweczko.
Robię to, bo chcę, a nie bo muszę.
To jest szybki kawałek napisany w trzy sekundy.
Ten beat się przerwał, nie wiem, czy dalej będzie.
Jebane kurwy. Wow. Ona mi podrzuca jaja jak kukułka. Ja sobie je robię jak Jerzy Urban. Gadaj se co chcesz, biorę to do siebie, no bo mam to w uszach. Wow. Ściągam sobie czasem bucha. Twoje zioło już wcale mnie nie rusza. Zaraz będę bełtać, ale się nie skuszam. Z Buchwim w miasto sobie ruszam. Ej, lecę se na chillku, nie miej mnie za patusa. Napisałem to przed chwilą, to nie freestyle. Lil Piotruś i Buch-Fi, robimy dobre widowiska. Teraz będzie freestyle. Jestem Lil Piotruź, mam wszystko w nosku, ale nie walę tam kurde koksu. Ej, więc trochę się zapierdalam, ale cały czas sobie na tych bitach latam, bo to Lil Piotruź i Buch-Fi, bonus track. Ej, robię cały czas to w spak. A ty jakbyś chciał być tacy jak my, no to sobie kurwa zrób to jak Stanisław Tym w filmie Miś. Wow. I podjebałem sobie wersy i tak jestem piękny. Ej, ej. Nie wychodzę z formy, a jestem upieczony, mordy. Wow. No i dobra, mamy bonus track.
Zajebioza.
No i mamy klipik też.